Na razie strefą Tempo trzydzieści objęte są ulice w północnej części Śródmieścia. Od środy w tej części miasta zostały wprowadzone zmiany w organizacji ruchu kołowego.
Najważniejsza zmiana na tym obszarze: obowiązuje ograniczenie prędkości pojazdów do trzydziestu kilometrów na godzinę. Ponadto na dziewięciu skrzyżowaniach zmieniła się organizacja ruchu. To są teraz skrzyżowania równorzędne. Dla nich, na nich pierwszeństwo ma jadący ze strony prawej. Kolejna zmiana na ulicy Focha. Wprowadziliśmy jeden kierunek jazdy od ulicy Kilińskiego w kierunku placu. Wyjątek jest tylko dla rowerzystów, którzy mogą poruszać się na kontrapasie w kierunku przeciwnym do ruchu pozostałych pojazdów. Ponadto przenieśliśmy parkowanie pojazdów ze strony zachodniej na ulicę, na stronę wschodnią ulicy Focha.
W ramach organizacji strefy wybudowano także dwa wyniesione przejścia dla pieszych na ulicy Kilińskiego. To dopiero początek wprowadzania w Radomiu strefy Tempo trzydzieści. Pierwszy etap obejmie teren między ulicami Żeromskiego, Malczewskiego, Keles-Krauza, Struga, Pileckiego i Niedziałkowskiego, ale bez tych ulic. Na wszystkich drogach tej strefy będzie obowiązywało ograniczenie prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę.
W przyszłości chcielibyśmy podobne zmiany wprowadzić w części południowej Śródmieścia Radomia. Podobne wyniesione przejścia dla pieszych powstałyby na ulicy Sienkiewicza. Planujemy, że takie przejście zostanie zbudowane na wysokości głównego wejścia do katedry radomskiej. Ponadto planujemy też w przyszłości wprowadzić łamane pierwszeństwo na u zbiegu ulic Piłsudskiego oraz Sienkiewicza. Odcinek ulicy Piłsudskiego od sądu do Placu Konstytucji byłby w przyszłości drogą podporządkowaną.
Ponieważ zmiany obowiązują jeden dzień, dlatego M Z D I K apeluje do kierowców o zachowanie szczególnej ostrożności i niejeżdżenie na pamięć po ulicach Śródmieścia.